Cześć, witajcie w ostatnim levelu z Tybetu. Mamy Ice Palace. W to trzeba było strzelić. Nigdy wcześniej nie było czegoś takiego, że trzeba w coś strzelić, żeby zadziałało. No ale tak jest. Co ja mam tu zrobić? Czekajcie. U góry jest apteczka na pewno. Um... Dobra, już widzę. Jest tutaj strzelę zapis. Bo to jest trudne. <laughs> Bardzo fajne są te płytki, ja je lubię, ale są trudne. Od przodu trzeba tutaj podejść, bo inaczej się nie da. Nie wiem. Chyba nie trafiła w to. Szkoda życia, także wczytam. Dobra, jeszcze mi nie zażarło życia, także spoko. Będziemy próbować dalej. O, tak to miało być. Miało mi to tutaj wyrzucić, super. Cieszmy się i radujmy, że się udało. Co dalej? Co mi to dało, że ja to zrobiłem? Tego nie wiem. Może być, że jestem tu, czemu nie? Aha, ona nie ma takiej możliwości. Zapomniałem. <laughs> Czy da się ich zabić? Nie da się. Szkoda. Tam jest apteczka. Zaraz sobie ją weźmiemy. Jakby nas wypluło tam wyżej, to by było całkiem nieźle. Chyba. Nie, bo się zabijesz. Ja już znam te twoje numery. Chodźmy po apteczkę, bo wiem, że tutaj gdzieś jest. Może tu? No jest, okej.
Aha.
Będziemy próbować dalej skakać zaraz. Okej, zapisz to. Aha, bo tutaj otworzę, otwieram sobie bramki. Czyli jeszcze jedną muszę, jeszcze jeden muszę znaleźć dzwonek gdzieś, pewnie tu. Tu nie ma nic. O, a jak tutaj mam je to wypluć, żeby było dobrze? Bo to jest zamknięte, nie może być zamknięte. Dobrze, tu życia nie zabiera to jakoś specjalnie. Czekajcie. Chyba że tu za mną jest jakiś dzwonek, nie wiem. Nie, jest za mną. Mm. Tylko trochę dupa, bo ja potrzebuję się dostać. To nie mogę tego użyć. Jeszcze nie.
Okej. Pięknie to zrobiłaś. Po prostu idealnie ci to wyszło. Oni chyba wyszli. Nie chciałem tak. Co ona zrobiła sama z siebie?
Aha.
Niepoważna. Dwa klipsy do Uzi, super. Więcej nic nie ma chyba. Okej, okay, to czas zejść w miarę po ludzku. Zeszli? Zeszli. Strasznie oni wyglądają. <laughs> Dobra, pójdziemy sobie po tą apteczkę, to jeszcze będzie sekret. Chyba.
Aha.
Mamy spokój, dobra. To jest taki odznaczający się z krzyżem na środku klocek. Znaczy tekstura zawsze jest przecięta na cztery kwadraty. To znaczy, że można coś zrobić wtedy z danym przedmiotem. No. Okej. I tu jest takie coś i tutaj się idzie po prostu. Zapalicie flarę? Nie, to też nie widać. Szkoda. Niewidzialne po prostu jest to. Niewidzialny mościk.
Aha.
Także złoty sekret już mamy. A czy na dole coś jest? Chyba nie. Bo są drabinki, razie jakbyśmy spadli czy coś. A nic nie ma. Dobra, i co mi to dało, że ta klatka jest na dół? Dało mi to coś? Pewnie tak. Tylko jeszcze nie wiem co. E, może też otworzyła się już ta e, kratka, to by było bardzo miłe. Otworzyła się czy nie? A podniósł się ten mościk? Kurde, no nie widać nic. Pokaż. Nie. Ale dupa. Dobra, no to trzeba sobie radzić jakoś. Tu jest płytka, to skorzystaliśmy, tu skorzystaliśmy. Tu jest jeszcze jedna i nie wiem, czy tutaj nie ma żadnego dzwonka, zaraz się okaże.
Okej. Czyli coś ja tu muszę zrobić jeszcze. Ale nie wiem co. Na górze już byłem. W sekrecie już byłem. Klatka spadła na dół. To co ja tu mogę więcej zrobić? No. Tanie za sto punktów. No idźżeż. Jezus, naprawdę, nie widzę tego przycisku. Ta klawiatura to jest dramat. Dramat po prostu. Zresztą widzicie, jak Lara mi się czasami zachowuje. Podejdź tu. I nie spieprz tego. W ogóle zapiszemy sobie chyba. Może tu coś jest? Oczywiście, że tak. No, nawet ktoś. Wiem, że cię boli, ale mnie to boli bardziej, uwierz. Dobra, dźwignię podniesie, podniesiemy sobie tą klapę i teraz będziemy mogli tam iść. Super, cieszmy się i radujmy. Trzeba wziąć apteczkę w ogóle, bo trochę życia nie ma. No idź. Nie wierzę w twoje umiejętności, kobieto. Dlaczego czasem chodzisz, czasem nie? Muszę powiedzieć. Chodź, weźmiemy, najedz się. Może będziesz posłuszna wtedy. Prawie całe życie. Może być. Teraz idziemy na te płytki i praktycznie będziemy kończyć z nimi zabawę. Trzeba tak wlecieć, żeby dobrze było. Nie wiem, jak to zrobić. No, czyli tak, okej. Gdzie jest to? No weź tu traf. W kulki se lecisz. Dobra. Teraz tu jeszcze jedna klapuczka. Powinno się udać. Aha. To było oczywiste. <laughs> Dlaczego by to nie wybiło z powrotem do góry? No nie. Nie wal się w łeb. Poczekaj, może od tej strony, co? Czyli też nie. W sensie, no od tej, tylko nie tak jak powinno. Ona powinna się złapać tego od razu. O właśnie. <laughs> Spoko. Nie, gdzieś tam w Chinach chyba jeszcze te odrzutowe płytki będą. Za pierwszym razem, patrzcie, widzieliście? Jak chce, to potrafi.
Boże, już mi się w głowie kręci od takiego czegoś, naprawdę. O, udało się. I co, otworzyło nam się gdzieś dzięki temu? Nie wiem. Tak, tutaj się otworzyło. Dobra. Maskę musimy znaleźć na pewno. Musimy wziąć ten gong. Walnąć w znicz. No i będzie bosik na koniec i ma wszystko. Sekret mamy jeden, drugi chyba wiem gdzie jest, a trzeci będzie w ogóle tam, gdzie boss. Z tego co kojarzę. Ale nie wiem. Lodowy pałac się nazywa. Level. Dziwnie. Dobra, tutaj widać stąd sekret. Tam trzeba będzie... A tu jest dziursko, tak? No, patrzysz się na dół, a kamera robi ci coś. Masakra. Myślałem, że spadnę. Dobra, nie będziemy kusić losu. Ja coś czuję, że tu spadnę zaraz, więc... Lol. Ale nie zabiła się. To już wiecie. Jakiś progres, możesz to zrobić normalnie. Po Bożemu, dziękuję. Bidulek spadł. Flarki sobie wezmę. Mogliby zrobić w sumie jeden długi level. Z tych dwóch krótkich, bo to wcale nie musiało być rozbijane na dwa. Ale myślę, że dobrze to zrobili. A to chyba coś mi wyskoczy jeszcze na papula kiedyś. Nie wiem. Takie mam wrażenie. Mniejsza. Chodźmy po ten sekret w takim razie. Okej. No i jeszcze jeden. Tym razem nie mam amnezji i wiem gdzie jest. <laughs> Także spoko. To chyba dźwignia gdzieś jeszcze była. A tu są drzwi, dobra. Ale pamiętałem, że coś było? Pamiętałem. Apteczka, super. Halo. No, dziękuję. Weź ty, kobieta, się nie wygłupiaj z tymi brońmi, bo normalnie masakra. Weź ty Uzi. Jakieś nowe kotki. Dobrze, że go zbaczył na chwilę, to przynajmniej nie użarło tak, ma, tak mocno, <laughs> jak mogłoby. No i kolejna maska, super. Gdzieś ją trzeba wtyknąć, ale gdzie?
Nie wiem. Gdzieś na pewno. Może tutaj... Kurde, nie wiem. Może koło tych drzwi było miejsce? Ja nie wiem, że było. Aha, drzwi się otworzyły same z siebie nagle. Po wzięciu maski. Okej. To, to jest dziwne. Tu nic nie ma, dobra. Tak się oświetla drogę, słuchajcie. <laughs> Okej. No, nie rób tak. Jezus. Jeszcze jakiegoś kolegę przyprowadzisz? Na dole są, okej. Maska się wtrynia tu. Ale czy my na dół chcemy iść? Tak, znaczy na dole się wtrynia maskę, ale tam wcale nie trzeba szpundzić gdzieś jakoś super.
Aha.
O, znicze byśmy zapalili wtedy. Wiesz co? Weź flarę i ją wyrzuć. O, spadła, super. I trzeba tak spaść, żeby nie spaść na kolca. To można. Dobra, wybrałem chyba mniejsze zło. Jakbym zaczął skakać, się turlać, to na te kolce na pewno się naciął w końcu. Aż wyszpądźmy tu, czy coś tu jest. No może akurat. Oczywiście nie liczę kolców, ale chyba coś tam widzę, jakieś nabojki.
Aha.
Nawet dwie paczki to grzech było nie wziąć. Dobra. Chyba wszystko. Chyba nie znaczy na pewno. Dobra, maskę tu. Wyglądała, jakby tą wsadziła. Tą flarę tam. Apteczka jeszcze jakaś.
Aha.
No i tak jak mówię, to jest część tego poprzedniego levelu. Tu byliśmy już. Te drzwi były otwarte, by the way. Ale teraz w końcu dostaniemy się na ten mościk. Dobra, akurat flara zgasła, także możemy stąd wpadać. Ja nie wiem, czy tutaj dźwigni nie było żadnej, żeby tutaj się zapaliły te wszystkie znicze. Wiecie co? Kojarzyło mi się, że była taka dźwignia. A może i była? Gdzieś pomiędzy kolcami, a ja nie wiem. Chodźmy powoli. Ale nie widzę. Kichać na to.
To jeszcze są flary. A możemy wziąć. Trochę ich używam ostatnio.
Aha.
Nie na tyle, żeby wszystkie wypstrykać, ale... Ale tak. Drzwi zamknięte. Bez sensu. Przecież tam byłem poprzednio i jakoś nie było pozamykane. Aha, do tego znicza idziemy, dobra. Tam jest dźwignia jakaś. Tylko, no, on nam wyleje się, my wtedy weźmiemy ten gong, uderzymy w... Znaczy młotek, uderzymy w gong. Dobra, spadło. Mam nadzieję, że to mnie nie może zabić. <laughs> Okej, bierz to. No. Czy coś tu więcej dla mnie jest? Pokazać mi. Aha, tu byliśmy po... Po maskę chyba, a tutaj nagle są naboje. Dziwne. No przestańcie. Dziadygi. Jak ja uwielbiam, jak ona w truchło zaczyna strzelać. Tam widziałem, że były naboje po tej drugiej stronie, ale tam się nie da wrócić teraz już. Więc zostawiam to jak jest. Ale jazda była tutaj. Sieczka jak sto pięćdziesiąt. Yy, którędy? Tam są jakieś sople, a tu seteczka, super.
Aha.
Prawda? Jeszcze go tepło wyżej. Ta warczy. Akurat taka Yeti właśnie nadaje się do nich. Aha. To chyba trzeba po prostu biec na dół, ale nie wiem. No się okaże. Jeśli Lara mi się zatrzyma nagle w miejscu, no to będzie dramat. Taka akcja była właśnie, słuchajcie. Chodźmy tu zobaczyć, czy czegoś nie było czasem. E, no nie dali nic, ale jazda. Bez sensu. No nic, nie ma nic, totalnie, zupełnie. Ja bym tu coś wcisnął. Bez sensu.
Okej, no trochę, trochę się dzieje w tym levelu, można powie- powiedzieć. To chyba na dół też coś jest. Nuta dziwna. Nie wiadomo, o co chodzi. Teraz się dowiemy. A może się nie da na dół? Kurde, nie wiem, gdzieś... Kiedyś była taka drabinka, ale to chyba już była ona kiedyś po prostu. Nie ma drugiej takiej. A może jest właśnie tu. To jest pytanie, czy ja chcę tam schodzić. Zapiszę to i zejdziemy. Może wczytam. Jest coś? Halo? Bez sensu. Na cholerę robić taką drabinkę. Dobra, mamy wejść wyżej, czy mamy iść w bok? Jak to jest tutaj? Kurde. Idę do góry, bo się da. Na dół nie, na pewno. Aha, okej. Prawie wycyrklowane. <laughs> Dobra, ruszaj to dupsko. Jakoś tyłem bym tu zjechał chyba, wiesz? Tak, to było właśnie... To było właśnie tyłem, o to mi chodziło. Mhm. No. I tu trzeba użyć to. Ale czy to już się używa, czy później? Można tutaj wrócić? No, pytanie za sto punktów. E, ale użyj jak trzeba to. Dobra, na razie stąd w ogóle pójdziemy. Nie biorę tego tutaj, co, co trzeba. Chcę zejść. Okej. Tu są drzwiczki, tam jest sekret i my chcemy ten sekret wziąć. Ale żeby wziąć sekret, to jest taka drabinka, tutaj jakaś dźwignia gdzieś powinna być i powinniśmy wszyscy być szczęśliwi. Nic nie widać. Z której strony jest ta dźwignia? Pytanie. Trzeba sprawdzić, ale chyba z tej.
Dobra. To chyba nie jest czasówka. Natomiast gdybyśmy wzięli to żółte, złote coś, co musimy wziąć w ogóle z Tybetu, co jest naszym głównym celem, nie wiem, co to jest, jak się to nazywa, zaraz zobaczymy, to, to byśmy uruchomili tego bossa już, a z tym bossem to ciężko by było tutaj cokolwiek zrobić, a wcale nie trzeba mm, brać tego, potem można tam wrócić po to. A tak to mamy spokój chociaż. Jakieś kolce? No nie. Co mi tu dacie? Powiedzcie.
Aha.
Bardzo dużo granatów, to jest dla nas znak, że mamy tę broń właśnie wziąć. I tak też zrobimy, już mówiłem o tym od dłuższego czasu. Mamy bardzo dużo granatów, bardzo dużo. Używałem ich tam trochę niedawno, ale, ale to jest nic. No i musimy się wspiąć z powrotem. Chyba jakoś tam od prawej strony tutaj. O, gdzieś, gdzieś tu. Tak mi się kojarzy. Wiem, że się dało. Dobra. Serio. Co to jest w ogóle? Wygląda jak bransoletka jakaś albo jakiś pasek.
Aha.
Co to jest? Talion. To tak nie wyglądało. O nie. To jest ten klucz do tych drzwi. Dobra. My sobie weźmiemy i zapiszemy to. Idziemy się bić. Próbujemy przynajmniej tam. Skąd on wyjdzie, będzie jakaś apteczka, ale nawet nie będę jej brać. Serio? Ciekawe, ile tych granatów trzeba wpakować w niego. Myślałem, że ten granat troszeczkę szybciej strzela, jeśli mam być szczery. Ale niestety nie. Dobra, teraz zapiszmy i spróbujmy go pociupać jakoś. Może on się gdzieś zbloczy, to by było miłe.
No, to już. Więc granatnik jest dla, dla niego jak najbardziej super, ekstra mocną bronią. Tutaj chyba będzie jakaś cutscenka, bo my wracamy do, do Chin. I trochę mnie te levele mm, przytłaczają, bo są długie, ale dobra. To co, ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku i na razie. Cześć!